Dzisiaj trochę o zasadach B H P. Co trzeba zrobić najpierw w swoim życiu, aby nie potknąć się o duży, leżący kamień i spokojnie pójść do celu? No właśnie, zapalić światło. Ksiądz Karol Misiewicz, czwarta niedziela Wielkiego Postu, rok B.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: Jak Mojżesz wywyższał węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby jego uczynki nie zostały ujawnione. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki zostały dokonane w Bogu.
Czy pamiętasz taki moment w swoim życiu, w którym stanąłeś w kropce? Coś zrobiłeś, podjąłeś jedną z tych ważniejszych decyzji, powiedziałeś coś na głos, wykonałeś znaczący gest. I nie wiesz, czy dobrze zrobiłeś. Nagle zaczęło ci się rozmywać, co dobre, co jeszcze dobre, a co może jest już na pograniczu zła. I zaczyna się ta duchowa niepewność. Zaczynasz chodzić po omacku, obijasz się o ściany codzienności i nie widzisz, co jest przed tobą. Świat pomału wciąga ciebie w wir i wydaje się, że nie ma czasu na głębsze rozeznawanie czynów. Przestajesz dostrzegać to, co najważniejsze, a zaczyna zajmować ciebie małe, a czasami wręcz niepotrzebne. Pomóż sobie.
W życiu duchowym wszystko zaczyna się mieszać za sprawą małego, pozornie nieszkodliwego grzechu, aby później zasypała nas ogromna lawina zła. Możemy wyjść z ciemności, uzdrowić się ze ślepoty sumienia serca. Możemy wejść na drogę wypełnioną światłem miłości bijącej z krzyża. Nie uciekaj od światła, które pragnie rozświetlić Twoje drogi.